Ten odcinek sponsorowany jest przez FIFA czternaście gold kropka p l. Jeśli chcecie sobie doładować coinsy, zapraszam na ich stronę. Dostawa coinsów trwa nie więcej niż pięć minut, najbardziej zaufane coinsy na rynku. Zapraszam i polecam. Siemanko, z tej strony Insane, witam was w kolejnym odcinku Otwierania paczek z FIFA czternaście. Wyszły tocy z Ligą i Seria i są paczki po pięćdziesiąt ka. Mm, zostało dwadzieścia godzin do końca, więc otworzymy sobie trzy paczki, właśnie te, które y, są teraz y, aktywne. Y, tak więc właśnie, czemu nie skorzystać z takiej okazji? Od razu mówię, że przepraszam za mój głos, jestem y, trochę chory, mam chrypę i, i ten głos może nie jest jakiś fajny. No nie jest fajny w ogóle, ale dobra, e, wiadomo o co chodzi, tak. Ym, od razu na wstępie powiem, że zamazałem e, stan konta, bilans i ilość punktów FIFA Points, e, bo po prostu nie chce mi się wszystkim odpowiadać, bo piszecie ciągle w komentarzach, żebym dał wam coinsy albo jakieś wiadomości mi wysyłacie, więc teraz w otwieraniu paczek nie będziecie prawdopodobnie widzieć, ile mam coinsów. Przechodzimy do zajebistej paczki. Teraz właśnie. Czy coś trafimy? Tak, jest kolejny T O T S. Już piąty, no bądź czwarty w tym roku. Ym, naprawdę mega. Ym, jestem zadowolony, no naprawdę fajnie, fajnie, basa e, całkiem fajny, bo dziewięćdziesiąt obrony, dziewięćdziesiąt jeden główek, czego chcieć więcej naprawdę. E, pomimo tego, że jest bardzo wolny, bo chyba ma pięćdziesiąt pięć tempa albo pięćdziesiąt tempa, coś takiego, e, to naprawdę jest całkiem, całkiem fajny. E, dość e, dobrze się nim gra. Tutaj cenę jeszcze tylko sprawdzałem, no jest stosunkowo tani jak do tych swoich statystyk, no ale nie ma lipy. Tutaj wam właśnie pokazuję, jakie zajebiste karty mam w swoim zespole. E, <laughs> tak, jest mega. I przechodzimy do ostatniej paczki w tym odcinku, no, w bardzo krótkim odcinku właściwie, ale naprawdę udanym. E, pack openingu, paczka za pięćdziesiąt ka, Royce'a trafimy. E, właściwie trafiłem, e, którego sprzedałem chyba teraz za siedemdziesiąt siedem ka, a wcześniejszego sprzedałem za dziewięćdziesiąt trzy, jeszcze wcześniejszego za e, osiemdziesiąt siedem bodajże. E, tak więc właśnie tak to by wyglądało. I odcinek się kończy. Odcinek był sponsorowany przez FIFA czternaście Gold kropka p l. Jak widzieliście już na samym początku tego odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, łapka w górę. E, tak, no i do usłyszenia na razie. Cześć, pa!